Rozdział ósmy. Upiory wstają z grobów, Simokates i Tacyt, Słowianie z gęślami czy z toporami, Herr Oskar, Herr Oskarström, szwedzki archeolog, Cudowny kraj, Nimfa Kalipso planuje zemstę, Laxigen, jakie były i jakie są słowiańskie kobiety. Skąd niebawem, rozszerzając się po siedziby Ulmeringów, siedzących nad brzegami oceanu, Morze Bałtyckie, osadzali się i tamtych po stoczonej bitwie z własnych siedzib przepędzali, a podbijając już wtedy sąsiadujących Wandalów, dołączyli ich do swych sukcesów. Opowiada Jordanes o poczynaniach Gotów nad ujściem Wisły. Ulmerungowie, czyli Rugiowie wyspiarscy oraz Wandale, były to plemiona germańskie. Powołując się na świadectwo Jordanesa, wielu niemieckich uczonych jeszcze raz próbowało udowodnić całemu światu, że Pomorze od wieków zamieszkiwali Germanie. Słowianie zaś przyszli tu dopiero w kilkaset lat później. Po drugiej wojnie światowej, gdy zdawało się, że wielu uczonych zrozumiało, jak niebezpieczne dla ludzkiego istnienia są ich teorie, poważny zachodnioniemiecki periodyk Saeculum pisze o Gotach, że przybyli oni nad niemieckie wybrzeże Bałtyku, ujścia zaś Wisły i Odry były dla germańskich drużyn bazami wypadowymi, pozwalającymi dokonywać wojennej penetracji w głąb lądu. Gotów umiejscowiło Saeculum na północ od germańskich Burgundów i Wandalów, ani słowem nie wspominając o istnieniu słowiańskich Wenedów, czym jeszcze raz dało wyraz przekonaniu, że ziemie, które uważa się ogólnie za rdzennie słowiańskie, należały ongiś do Germanów. Tak oto z roku na rok ze starych grobów rozrzuconych na Pomorzu powstają wciąż nowe teorie upiory, gotowe znowu rzucić się na nas żywych i osiadłych na tych ziemiach. Jordanes pisał swą historię w szóstym wieku, a geograf aleksandryjski Klaudiusz Ptolemeusz wspomina o Gotach w drugim wieku, gdy znajdowali się oni jeszcze na Pomorzu. Były to więc dla Ptolemeusza sprawy współczesne, można zatem bardziej mu wierzyć niż Jordanesowi. Sarmację zamieszkują ogromne ludy. Wenedowie wzdłuż całej Zatoki Weneckiej, z mniejszych zaś ludów mieszkają w Sarmacji poniżej Wenedów nad rzeką Wistulą Gydenowie, pisał Ptolemeusz. Wenedów uważa się w nauce za protoplastów Słowian. Zatoka Wenecka to oczywiście Zatoka Gdańska. Gydonów mieszkających nad rzeką Wistulą poniżej Wenedów identyfikować należy z Gotami. Nie wspomina Ptolemeusz ani o germańskich Wandalach, ani też o Burgundach. Teorie upiory są jak wielkie i groźne budowle postawione na słabych fundamentach. Przypłynęli Goci na wybrzeże Bałtyku zasiedlone przez słowiańskich Wenedów i zamieszkali poniżej Wenedów nad rzeką Wisłą. Jak ułożyły się stosunki między ogromnym ludem Wenedów i małym ludem Gotów? Słowa ogromnym i małym napisałem rozstrzelonym drukiem, bo na te dwa słowa jakoś mało uwagi zwracali uczeni. Może dlatego doszło do tak wielu nieporozumień, choć właściwie nieporozumień wcale nie było.
Uczeni na ogół wydali prosty sąd w tej sprawie. Goci podbili Słowian Wenedów. Któż by się mógł oprzeć bitnym germańskim wojownikom, którzy w kilka wieków później zawładnęli Grecją i Rzymem, orężem przebili sobie drogę do Hiszpanii. O naszych przodkach, Słowianach, panuje zresztą szczególnie w Polsce dość jednoznaczne przekonanie. Przodkowie nasi byli ludźmi, którzy woleli pług i orkę niż oręż i bitwę. Byli ludźmi pokojowymi, stronili od walki, nie znali żelaza i jak ich opisuje Kraszewski w Starej Baśni, aż usta rozdziawiali na widok żelaznych mieczyków, które im przywiózł na sprzedaż kupiec niemiecki. Historyk bizantyjski Teofiklakt Simokates w siódmym wieku naszej ery opowiadał, że gdy cesarz bizantyjski Maurycy wyprawił się na Awarów, mieszkających nad Dunajem, pewnego dnia gwardziści jego schwytali trzech ludzi. Byli to Słowianie. Nie posiadali żadnego uzbrojenia, nieśli jedynie gęśle i napisał Simokates. Noszą zaś cytary, wielkie gęśle, ponieważ nie są przyzwyczajeni odziewać się w zbroję, bo ich ziemia nie zna żelaza i dlatego pozwala im żyć w spokoju i bez waśni. Grają na lirach, ponieważ nie umieją dąć w surmy bojowe. A ludziom, którzy nigdy nie słyszeli o wojnie, zbyteczne są oczywiście surowsze rodzaje muzyki. I jeśli tacy byli i owi Wenedowie, z którymi pięć wieków wcześniej spotkali się Goci, czyż można się dziwić, że wojowniczy najeźdźcy rozprawili się z nimi bez trudu? W literaturze naszej, za przyczyną owego Simokatesa, pozostał do dziś wizerunek naszych praojców jako ludzi na gęślach grających, sielskich i anielskich. Trudno dziś powiedzieć, jak naprawdę przedstawiała się sprawa z owymi trzema gęślarzami, których schwytał cesarz Maurycy. Może byli to jacyś wywiadowcy słowiańscy. Schwytani ratowali swe życie opowiadaniem bajeczek, bo jest faktem, który każdy może stwierdzić własnymi oczami, że już na pięćset lat przed Simokatesem nasi praojcowie nie tylko doskonale znali broń, ale posiadali dużą ilość własnych pieców hutniczych, gdzie z rudy wytapiali żelazo, z żelaza zaś sporządzali broń. Dziesiątki pieców hutniczych, tak zwanych dymarek, odsłonili na naszych ziemiach archeologowie. Odkryto nie tylko poszczególne piece, lecz i wielkie kombinaty hutnicze współczesne Simokatesowi. Co ciekawe, jeden taki kombinat mieścił się tam, gdzie dzisiejsza Nowa Huta. Starodawne piece hutnicze znaleziono także w Gdańsku. Wenedowie znali żelazo, wyrabiali z niego broń. Historyka rzymskiego Tacyta do tego stopnia zadziwiła wojowniczość Wenedów, że zastanawiał się, czy ma ich zaliczyć do Sarmatów, ludu słynnego z męstwa, czy też do Germanów. Pełcynów, Wenedów i Fennów narody nie wiem, jeśli mam do Germanów, czyli do Sarmatów przyłączyć. Wenedowie wiele przyjęli z obyczajów Sarmatów.
Albowiem ile się tylko gór między Fennami i Pełcynami wznosi, wszystkie łotrostwem swoim napełnili. Atoli zaliczać ich raczej należy między Germanów, bo i siedliska mają stałe i noszą tarcze i pieszo rzeźko chodzą. Różni w tym od Sarmatów, którzy na koniach albo na wozach wiek swój trawią. Tacyt żył w latach pięćdziesiąt pięć do sto dwudziestego roku naszej ery. Dał on obraz Wenedów takich, z jakimi zetknęli się Goci. Wenedów Simokatesa łatwo chyba byłoby podbić uzbrojonym Gotom. Czy jednak równie łatwo poradzili sobie z Wenedami opisanymi przez Tacyta? Oj, bieda z tymi Gotami. Przy śniadaniu trwał nieśmiertelny temat figusów. Figus figusowi nierówny, powiedziała stara Żyndowa. Moje były ogromne, z liśćmi jak podeszwa. Dlaczego mówi pani były? Jeszcze przecież dwa pozostały. Żyndowa machnęła ręką. I tak mi je ukradną. Złodzieja, który uparł się coś ukraść, nikt nie upilnuje. A czy babcia ma pewność, że złodziejowi zależało właśnie na figusach? Tym razem zabrał głos Paweł. Odwiedziłem panią Żyndową. W kącie pokoju na stoliku stoją dwa figusy. W starej komodzie leży trochę połatanej bielizny, pościel na łóżku. To cały jej majątek. Figusy rzeczywiście są duże i ładne. Koniec świata z tymi złodziejami. Były jeszcze piękniejsze, ale mój brat Alfred, panie święć nad jego duszą, przesadził je do nowych doniczek. Odtąd nie chciały już róść tak pięknie jak dawniej. Trochę liści pożółkło. Nowe doniczki są dla nich za małe. Nie macie panowie jakichś starych, dziurawych garnków, żeby figusy znowu przesadzić? Gadanina Żyndowej zdenerwowała spokojnego zwykle Franciszka. Prawie krzyknął na nią. A pani w kółko to samo, o tych figusach. Pani myśli, że my tu jakieś wielkie gospodarstwo prowadzimy? Stare garnki trzymamy? Może jeszcze przesadzić pani te figusy? Na leśnej drodze zaturkotały koła chłopskiego wozu. Rzadko tu do nas ktokolwiek wozem zaglądał. Z zaciekawieniem oczekiwaliśmy wizyty. Zza drzew wyjechała chłopska furka. Furman sennie kiwał się na worku wypchanym słomą. Z tyłu, na korytku z sieczką, siedział sztywny jakiś dziwny jegomość w jasnych flanelowych spodniach, tweedowej szarej marynarce i białej koszuli z czarną muszką. Na nosie tkwiły mu binokle. Wóz wjechał w środek naszego obozu. Dziwny jegomość zgrabnie zeskoczył na ziemię, starannie zdjął z wozu skórzany neseser i płaszcz prochowiec. Potem podszedł do nas i złożył niedbały ukłon. Ich bin Oskar Ström, oświadczył. Andrzej wyciągnął rękę. Sie sind Herr Doktor Oskar Ström, schwedischer Archäolog. Ja, natürlich, ucieszył się Herr Oskar i pokazał nam dwa rzędy pięknych sztucznych zębów. Przywitaliśmy się wszyscy z panem Oskarem. Babcia Żyndowa podała mu swą zwiędłą dłoń i dygnęła jak młoda panienka.
Diese gnädige Frau hat großes Interesse für Archäologie, przedstawił ją Andrzej. Ja, ja, wirklich, gorąco oświadczyła Żyndowa. Ku naszemu zdziwieniu okazało się, że mówi po niemiecku. Niemieckim doskonale władali Andrzej i Agnieszka. Ja także potrafiłem się w tym języku jako tako porozumieć. Stara Żyndowa natychmiast opowiedziała panu Oskarowi o kradzieży figusa. Wspaniały kraj, cudowny kraj, zachwycał się herr Oskar. Pieniędzy nie ukradli, a kwiatek porwali. Nigdy nie przypuszczałem, że ludzie w Polsce tak bardzo kochają rośliny doniczkowe. W Szwecji podobno nawet figusów nie kradną, ponuro powiedział Paweł. Panowie, tylko bez polityki, wtrącił chudy Genek, zwabiony z nad jeziora obecnością dziwnego gościa. Pana Oskara Stroma, szwedzkiego archeologa, przygnały do Polski zainteresowania wykopaliskami w Gdańsku. Tam dowiedział się o naszej ekspedycji rozkopującej kurhany gockie. I oczywiście, zamiast pozostać w Gdańsku, trafił do naszego obozu. Z gospodarczego namiotu wyciągnęliśmy jeszcze jeden mały namiocik dla miłego gościa. Paweł powiedział z filozoficzną zadumą. Gdyby to człowiek mógł mieć w swoim mieszkaniu kilka innych składanych mieszkań, problem mieszkaniowy byłby rozwiązany. Każdy ma swego figusa, co go gryzie, odrzekłem niezbyt mądrze. Po zakwaterowaniu herr Oskara oglądaliśmy wydobyte z kurhanów zabytki. Macie piękne, wspaniałe znaleziska, piał z radości szwedzki uczony. Co za cudowny kraj, w którym są nawet gockie zabytki. Czy Szwedzi podobni są do Gotów? Zapytała Agnieszka. Mam na myśli, czy tak samo szarmancko odnoszą się do kobiet. Te wszystkie ozdoby pochodzą z grobów kobiecych. Och, jakże smutno słuchać, gdy taka piękna kobieta mówi o grobach, wykrętnie odparł herr Oskar. Agnieszka darowała mu wykręt. Wszak powiedział, że jest piękna. Poszliśmy na cmentarzysko. Gdy byliśmy na szczycie wzgórza, przyłożyłem do oczu lornetkę i zerknąłem na jezioro i bezludną wyspę. Na wyspie bielała chusteczka. Zbiegłem na brzeg do kajaka. Opłynąłem wyspę, a gdy zasłoniły mnie drzewa, przybiłem do piaszczystego cypla. Czekam na pana już półtorej godziny. Z nadąsaną miną powitała mnie Krystyna. Czy stało się coś złego? Nic się nie stało. Po prostu nudzi mi się tutaj i chciałam zobaczyć pana. Napije się pan herbaty? Herbaty chętnie się napiję. Ciekawam, jak się pan zemścił na chudym Genku. Wcale się nie zemściłem. Co najwyżej mogę go zwymyślać. Ale i tego nie uczyniłem. Dlaczego? No przecież powinienem mu okazać swoją wyższość. Uśmiechnęła się ironicznie. Wyższość czy tchórzostwo? Nie odpowiedziałem. Zaprosiła mnie na polankę, gdzie stał jej namiot. Zapaliła maszynkę spirytusową, zaparzyła esencję w termosie. A ja myślałam o panu jak o Odyseuszu, który nie pozwoli wrogom dmuchać sobie w kaszę. Takim, co potrafi być śmiały do szaleństwa, a jednocześnie jest wzruszająco poetyczny. W samotności recytuje wiersze, okazuje pomoc duszyczkom zabłąkanym na bezludną wyspę. Pani kpi sobie ze mnie?
No oczywiście. Mimo to sądziłam, że ukarze pan chudego Genka. Przecież nie jest pan kwakrem. Ale duchem puszczy też nie jestem, mruknąłem. I pomyślałem melancholijnie, że uroda tej dziewczyny, przypominając twarze anielskie Rublowa, kryje zapewne charakter złośnicy. Ciekawym bardzo, co to za mężczyzna gości z panią na wyspie, powiedziałem. Nikt ze mną nie gości. Albo mi pan wierzy, albo nie, krzyknęła rozgniewana. Wierzę pani, lecz jeśli pragnie pani, żebym okazał jej pomoc, muszę wiedzieć, co panią sprowadziło na tę bezludną wyspę. Zakorkowała termos z herbatą. Kto panu powiedział, że pragnę pomocy? Od nikogo nic nie chcę. Nikt mi nie jest potrzebny. Nikt, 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 wołała. Przypłynęłam na tę wyspę, bo tak mi się podobało i będę tu tak długo, jak zechcę. Zdziwił mnie jej gniew, sprowokowany tak niewinnym pytaniem. Jaką tajemnicę ukrywała przede mną nimfa Kalipso? Postąpiłem tak, jak postąpiłby chyba każdy z was na moim miejscu. Wstałem, podziękowałem za niewypitą herbatę i odszedłem. Zatrzymała mnie, gdy gramoliłem się do kajaka. Chciała, żebym pozostał, ale nie bardzo wiedziała, jak mi to powiedzieć. Musi się pan zemścić na chudym Genku. Przemyślałam tę sprawę. Wiem, jak to zrobimy. Kiedyś w podobny sposób dokuczyliśmy pewnemu panu na obozie harcerskim. Pojedzie pan do miasta i kupi Laxigen. Co to jest? Silnie działający środek przeczyszczający. W pastylkach. Ale te pastylki można rozkruszyć na mączkę i dosypać do jedzenia. Pani jest Brunhildą, rzekłem ze zgrozą. A pana zjedzą myszy albo mole. No niechże się pan otrząśnie, otrzepie z kurzu, zawołała. Myśl jest dobra, ale jak ją zrealizować? Wróciliśmy na polankę pić herbatę. Plan zemsty na chudym Genku wymagał szczegółowego opracowania. Chciałem bowiem, żeby zemsta wyglądała ładnie, choć bardzo okrutnie. Co mnie obchodzi, dlaczego ta dziewczyna mieszka na wyspie, pomyślałem podczas powrotu do obozu. Czy nie powinno mi wystarczyć, że jest ładna, że przyjemnie się z nią rozmawia i że dzięki niej pognębię chudego Genka? Tomasz stał się ostatnio bardzo milczący i tajemniczy. Gdzie byłeś, Tomaszu? Zapytała Agnieszka. Grzebałem łyżką w rzadkiej zupce kartoflanej. Czy Laxigen zmieniłby smak tej zupy? Trenuję pływanie na kajaku, muskuły sobie wyrabiam, odrzekłem. Sądziłam, że pomożesz mi w rozkopaniu mojego kurhanu. Herr Oskar zrobi to na pewno lepiej ode mnie, rzekłem bez złej myśli. Ale Agnieszka zaczerwieniła się. Jesteś, Tomaszu, bardzo źle wychowanym człowiekiem. Andrzej przetłumaczył panu Oskarowi mój dialog z Agnieszką. Nein, nein, gorąco zaprzeczył Herr Oskar. Pan Tomasz jest niezwykle dobrze wychowanym człowiekiem. Ja rzeczywiście pragnę być tu pomocą, a nie zawadą. Ja chcę pomóc pani Agnieszce. Sport, trening, muskulatura to bardzo ważna sprawa, Herr Thomas. Poczekaj, dam ja i tobie laksigenu, pomyślałem.
Czy pan mniema, herr Oskar, że drużyny Gotów, które przypłynęły do nas przez Bałtyk, składały się z samych mężczyzn? Zapytała Agnieszka. Niektórzy uczeni są skłonni twierdzić, że Goci dopiero tutaj żenili się, biorąc za żony słowiańskie kobiety. Jeśli by przyjąć taki pogląd, w naszych kurhanach spoczywają nie Gotki, lecz Słowianki. Pogląd taki wydaje się o tyle słuszny, wtrącił Andrzej, że w grobach najstarszych spotykamy bardzo mało ceramiki. W grobach młodszych ceramiki jest już znacznie więcej. Lepieniem naczyń na ogół zajmowały się kobiety. Mężczyźni woleli łowy i wojaczkę. Na tej podstawie można wnioskować, zresztą dość dowolnie, że z początku z Gotami było bardzo mało kobiet, a dopiero w późniejszych czasach liczba kobiet wzrosła. Zauważyłem z powagą. Pogląd ten jest słuszny i dlatego, że potwierdza go współczesna polityka. Każdy cudzoziemiec cieszy się u polskich dziewcząt niezwykłym powodzeniem. Czemuż to Goci mieliby być w tym względzie upośledzeni? Czy tak, pani Agnieszko? Zapytał ciekawie herr Oskar. I Agnieszka znowu się zarumieniła. Przedtem jednak otrzymałem jej piorunujące spojrzenie. Jeśli wierzyć starożytnym autorom, kontynuował swój wywód Andrzej, germańskie plemiona ciągnęły na wędrówki razem z kobietami i dziećmi, z całym dobytkiem załadowanym na wozy. U Plutarcha zachował się dokładny opis wędrówki germańskiego plemienia Cymbrów. Dlaczegoż by więc Gotowie nie zabieraliby ze sobą na okręty swych żon i dzieci? Tym bardziej, że prowincja Westergötland wyludniła się prawie zupełnie, a więc i kobiety także stamtąd wyemigrowały. Potwierdza to i Tacyt, rzekł herr Oskar. Opowiada on w swej Germanii, że kobiety germańskie uczestniczyły w bitwach i samą swoją obecnością zagrzewały mężów do boju. Podobno nie jeden szyk wojowników zachwiany i idący w rozsypkę niewiasty do ładu doprowadziły. Teraz kobiety na ogół stoją nam na zawadzie, powiedziałem z głębokim przekonaniem. A miałem na myśli nie tylko Agnieszkę. Jawohl, przyświadczył herr Oskar i bardzo się zadumał.